Siema, z tej strony Sadam. E, chciałem sobie poćwiczyć, ale, ale po prostu cała moja leniwość i moje zmęczenie tak bardzo ze mną wygrały, że nie mogłem tego zrobić w sposób satysfakcjonujący mnie odpowiednio. E, zatem, zatem, zatem co? Zatem wracamy do grania, no, jeżeli to jedyna rzecz, która nam wychodzi w życiu. Nie ma co się oszukiwać. No, no, cofnijmy się, pyk. I jedziemy. A, pojedźmy w drugą stronę. Um, musimy... Ja pozwiedzam sobie świat. Trochę. Zobaczymy, co jeszcze, co jeszcze ma nam do zaoferowania. E, robienie głównych misji na razie nam nie idzie, ale może dzięki temu, że pozwiedzamy sobie świat, e, nabierzemy wprawy w sterowaniu, e, sterowaniu wszystkim i będzie spoko, no. Tak, mam nadzieję, no nie? Mam nadzieję, że będzie spoko. Chyba że nie będzie spoko, no ale to też będzie spoko. Też myślę, że moje braki, braki w umiejętnościach wynikają jednak też trochę z tego, że nie chcę mieć tego widoku. W ogóle ta gra ma stanowczo za mało, e, ma za dużo klawiszy, które muszę obsługiwać. G P S. Aha. Ja bym mapę sobie chciał zobaczyć. Jak zobaczyć mapę? Gdzie jest mapa? Świetnie. Świetnie. Jest ten, ten, ten. E. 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 E, dobra. E, e. O, pojedźmy sobie do X-a. Będzie to trochę leniwy taki, leniwy let's play. E, ale co poradzić? Wow. Co poradzić? Co poradzić, jak nic nie możemy poradzić, no. Nic na to nie poradzimy. Ale razem z Michaelem sobie pojeździmy po mieście. Trochę szkoda, że nie ma tej muzyki jednak, jak tak sobie myślę o tym. Wow, wow, wow. Świetnie, co zrobiliśmy. Samochód jest na tyle wolny, tak dostatecznie wolny, że, yy, że dajemy radę nim jechać. Jezus, jakie to nudne. Ech, ale nic z tym nie zrobimy. E, jeszcze nie czuję się na tyle swobodnie po mieście, żeby umieć po nim jeździć. E, stąd ewentualne jakieś też, też problemy w, w manewrach. Wow, wow, wow. E, więc to, ale to wszystko musi być do wybaczenia, prawda? Wszystko musi być do wybaczenia. Ty jesteś w samochodzie, jesteś stanowczo za wolny jak na moje potrzeby. Mimo tego, że nie jestem specjalistą od jeżdżenia, no to jednak potrzebuję mieć... Potrzebuję mieć ciebie! Damn! A żeś mnie przejechał? Wstawaj! Wstawaj, wstawaj i y, porozmawiaj z tym panem na temat... Y, na, na temat y, autorskich. Pyk! Gnamy jak dzicy. Śmigamy. Idziemy tu, skręcamy. Uuu.
O, no to sterowanie. A mogę w ogóle je zmienić jakoś? Może, może nie jest mi pisane być specjalistą od sterowania. Pyk, sterowanie. E, czułość celowania w trzeciej osobie. Ok. Rodzaj sterowania z trzeciej osoby. Standardowe. Alternatywny, leworęczny. Kurwa, hardcore. E, odwróć wzrok, wibracje. Mhm. Wspomagane, asystowane, swobodne celowanie, cel, asystowane celowanie pełne, wspomagane. Dobra, niech będzie wspomagane. Pokaż sterowanie w samolocie trzecia osoba. Okej. Okej. Okay. Czułość celowania, rozglądanie się w trzeciej osobie. Pyk, pyk. Zezwól na poruszanie się podczas celowania. Tak. Zamień hamulec ręczny na schylenie się, hydraulikę. What? Mhm. Efekt paska świetlnego. Nie, nie mam bladego pojęcia, co to jest, ale to też jest spoko. Funkcja czujności ruchu Facebook. Aha. Ech, dobra. Kurde, powiem wam, że jestem tak strasznie śpiący. No ale co to za życie? Cały czas tylko nic nie robić i spać. To jest tego... Ma- Michaela, rozumiem. A, no dobra. No to skoro mamy wykrzykniki i musimy i takie poznawać, no to co, co będziemy za tym pierdolić głupoty? Pszt. Pszt. Wow, wow. I tu skręcamy. Lecimy jak, jak wiatr. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Jebnęliśmy go w tyłek, ale to, to ktoś nam wybaczy. Ten <laughs> Nie mogę po prostu ze sobą dzisiaj. Dzisiaj jest wyjątkowo wybitny brak, br zły dzień nagrania. No nie, nie ma co się oszukiwać. Pszt. Pszt, pszt. No bo do tej gry potrzebna jest klawiatura i myszka. Ja będę, ja będę się upierał przy swoim zdaniu, że tego typu gry, pszt, tego typu gry są stworzone na klawiaturę i myszkę i, i powinny, powinny właśnie te gadżety w nich być. Bo jak nie ma tych gadżetów, to właśnie to się dzieje. E, czu, y, naciskanie gazu. Znaczy, mogę gaz tak naprawdę też naciskać niby... Niby jest to mądrzejsze, no nie? Mogę właśnie analogowo naciskać gaz. W sensie, że nie jest gaz do dechy, tylko na przykład mogę też tak jeździć. No ale co to jest, co to jest zagranie w G T A, jeżeli miałbym jeździć jak pół, pół ci poszedł za krzaka? Ja musimy trenować, e, trenować strzelanie do, strzelanie z samochodu do kogoś. E, więc, no dobra, mamy tutaj... Tu się zatrzymamy. Sprawdzimy w ogóle, co jest w telefonie.
Tu możemy sobie wymienić tego, ale my chcemy mieć telefon nasz. W naszym telefonie dostaliśmy wiadomość. Infernus, to ciało należy tylko do ciebie, kochanie, babe. Spoko, spoko sprawa. Mam maila, już dostępne, kasety są dostępne wraz z głównym. Do, dobrze, że, drogi Michaelu, dobrze, że ci było wczoraj zobaczyć. Chcę podkreślić, jak ważne jest, abyśmy kontynuowali terapię. Dobra, mam cię też w dupie. Eee, lista aukcji, ustawienia, kontakty, szybki zapis, kontakty, Amanda Sterowiec, Dave, Dave Chappelle, Infernus, Jimmy. Możemy zadzwonić do Jimmy'ego? Zadzwoń. Dobra, Jimmy, skoro mną gardzisz, no to ja, ja tobą gardzę też. Co tu mamy?
Not now. Message from me, get off your fat ass.
I see this uh, exercise stuff's about as relaxing for you as it is for my wife.
No, I don't want to sleep with you, and no, I don't care that I'm thirty-nine and single. It doesn't worry me a bit.
Easy.
I'm not stressed out at all. Now go fuck yourself.
Are you okay?
<laughs>
Yes, I'm okay. Just fuck you. All of you. I'm on a run. Mm.
Yeah, well, you seem a little upset.
I could still run you into the fucking ground.
I played high school football, all right, sweetheart. All state, Q B.
Whatever. Just don't have a coronary. Let's go!
Huh, whoa!
Nie ma sprawy. Możemy biegać.
Okay, man boobs, race you to the beach!
Eee,
I don't know who I'm more embarrassed for.
ogólną kondycję.
You're not exactly dressed for cardio.
Haha. Hmm.
It's running. How much gear do you need?
I feel like I'm being chased by my creepy uncle.
Eee, eee, nie mam, nie mam żadnego poziomu zmęczenia, więc mogę biec jak pojebany z nią.
Yeah, if your uncle was the same age as you, you mean? Although that would explain a lot.
Fuck you!
Why are you so angry?
I'm not angry, I'm exercising!
Będę cię... Będę cię blokował. Dobra, pyk.
Run on the road! Take that traffic head on!
Pyk.
Yeah, I could have guessed you were one of those.
That space is yours!
Spoko.
Own it! Drop dead.
Jako... E, a, na tym, na... O, sorry, sorry, bo źle się zrozumieliśmy, gdzie mieliśmy biec. E,
Just give up! You're overcompensating!
e, biegnij, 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 szybciej, szybciej, przepraszam pana.
He still thinks he's a quarterback!
<laughs> Jak popchnął go bezczelnie w ogóle.
I can't tell if you're loving this or hating it.
Przepraszam pana najmocniej, ale muszę, muszę poradzić sobie z tą panią. Czemu policja mnie ściga?
Sorry about the Neanderthal! How's that prostate holding up?
E,
Okay, here we go! Last push! Come on! Flick the switch, Marianne! Let's go lactic!
I thought I had issues, but you, you give me hope.
dawaj, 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 no musimy z nią wygrać, bo jeżeli z nią nie wygramy, to jesteśmy, jesteśmy leszczami.
I own you!
My shrink's office is right near here if you want to work through some of that shit.
Yeah, because you're a walking advertisement for therapy!
E, czy, czy ja umrę? Dobiegnij tam. To jest koniec. Zawał. <laughs> Wszystko, co robię w tej grze, mi nie wychodzi. Ale to jest trochę jak w życiu, więc nie ma co się pierdoli, nie będziemy się ścigać. Porzucenie misji spowoduje utratę postępów, czy na pewno chcesz wyjść? Tak, chcę uciec z tego. Mam to w nosie. Eee... Co ja w ogóle... Eee... Aha. No dobra, a co, co, co dziennik może mi pomóc powiedzieć? Aha. Dobra, no to może muszę... Nie wiem. Może muszę tym być zatem. Pyk. Psz, psz. Ja nie rozumiem w ogóle, to jest... To jest jakby sugestia, że ogląda nas, oglądają nas z kosmosu i szpiegują.
I'll be great before we get there.
A gdzie my jedziemy? Bo też trochę nie rozumiem. Mhm. Gro, gro, musisz mi chyba zacząć... Musisz mi chyba zacząć tłumaczyć rzeczy, bo nie do końca wiem, co ja mam zrobić. Eee... Hej, humorzasty bucu, daję ci twoją bagera, co zmieniliśmy, jest u twojej ciotki. Spoko. Kim jest Lamar? Daję ci tego baglera, co zwinęliśmy, jest u twojej ciotki. Spoko, mam w nosie moją ciotkę. Pojedźmy do... Pojedźmy do Michaela, bo wydaje mi się, że, że tam mam właśnie pojechać. Tak mi się wydaje.
Damn.
Tak mi się wydaje. Mogę się mylić, to nie? E, jeśli wysadzisz drzwi albo zniszczysz wóz opancerzony, możesz wewnątrz pieniądze. Ta, pieniądze będę. Jak ja, jak ja dostaję wpierdol od, od kolesia, który jedzie na motocyklu, ja go samochodem nie potrafię zdjąć, to ty mi będziesz mówił, że ja mam wóz opancerzony. Atakować gro. Aha, na pewno. Na pewno. Ja jedę do Michaela i w ogóle mnie nie interesuje, co ty, co ty masz mi do powiedzenia. Pyk!
Oh, well, fuck.
Walnęliśmy go nieźle. Nieźle w dupę. Nie wiem, czy nie powinienem na przykład kupować sobie broni, yy, ale też z drugiej strony może, może zbyt próbuję, zbyt próbuję kombinować i dlatego wow, i dlatego to mi jakoś tam nie idzie.
Nice drive.
Dlatego też pojedziemy do Michaela, tak jak, tak jak gra mówi, żebyśmy to zrobili. Eee, nie będziemy sobie nic wymyślać, żadnych dodatkowych, żadnych dodatkowych atrakcji. Przepraszam bardzo, przepraszam, proszę się nie denerwować. To był, to był zaplanowany manewr, nagrywamy tutaj film.
<laughs> Świetnie, dobra. Skoro bieganie poprawia kondycję, przebiegnijmy się troszeczkę. Yy... Nie jestem pewien, w jakim momencie bieganie zaczyna mnie chorować, więc to też możemy sobie zbadać.
Show last week, right? You should try it.
A czy bieganie zawsze mnie tak... Kurwa, no nie widzę tego. Wow, wow, czy chcesz się bić? Chcesz się bić? Siemasz ma to, pyk! O ty. Jeb, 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 dawaj z ciosu go, z nogi, z pięści. A, już go pokonałem. Dobra, masz, masz coś na sobie? Nie? No to elo. No to elo. I co ty w ogóle... No, mam... Już się bałem, że się ogoliłeś. Wymyśliłem ci tak fantastyczną fryzurę, tak fantastyczną brodę. A, faktycznie, czyli bieganie mnie... Me, o, nie wiem w sumie, bo też mnie klepał jakiś koleś, więc... Za różnica. Dobra, przepraszam pana bardzo. Ja potrzebuję pana samochodu. I wezmę też sobie pana żonę, jak, jak nie ma nic pan przeciwko, bo pa... Albo może pana żona też uciec, to nie? Już mam to w nosie jakoś. Yy, więc spoko, spoko. Chodźmy do Michaela i zobaczmy, zobaczmy co tam.
Citizens report a disturbance on um, Portola Drive in Rockford Hills.
Just what I need, police.
Fuck the police. To trzeba było zaśpiewać. Yy, dobra, ja w ogóle jakąś głupotę chyba robię, no nie? A mogę tu wskoczyć? To jest w ogóle posiadłość chyba tego Manfreda. No. No to proszę. Panie. Panie, kto tu mnie dogoni? Ja się tu tak potrafię schować? Proszę. Proszę. No. Dobra, Manfred. Znaczy Michael. Chodź, róbmy...
Got to stop happening to me.
Eee, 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 to było stosunkowo... Biegamy przez Siemaka Sadamki.
What's up, man?
Siema, Krzyk, siema Krzyk Gamer.
Michael, calm down.
Eee,
What the fuck is going on?
Nothing happened. It was a misunderstanding.
She fucked a prick in my bed.
You bullshitting me.
It wasn't like that.
You in?
eee, a, a, a,
Fuck it, I'm in. Let's roll. Let's get this motherfucker.
Just don't kill him!
a wróćmy na chwilę do tej rozmowy. Co z nim robiłaś, jeżeli to nie jest to, co, co myślałeś, że robisz? Dobra, Michael.
Man, you've been kind of reckless, homie.
<laughs> Dobra, Michael, ja bardzo chcę ci pomóc w
You okay, homie? What happened?
Guy bounced my wife is what happened.
problemie z twoją żoną.
Which guy?
Guy I'm paying to teach her tennis.
Tennis coach? Oh, that's up, man. You rich dudes, homie. You know, back in the hood, hey, we got Hey, watch.
O, fantastycznie, ty będziesz... Wow, fuck, bitches! Ech.
Watch out for the mailman, dog.
Yeah.
Chyba nie jest to w ogóle dla mnie dzień na granie w cokolwiek. <laughs> W ogóle może, może ja po prostu nie potrafię, yy, nie potrafię jeździć samochodem w grach na konsolę, bo tak też może być.
Dude almost got away, man. Fuck, man, I think we lost his ass.
He lives somewhere up in the canyon. We'll find him.
O, no i od razu łatwiej. Chociaż... E, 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 chociaż może być ciężko.
How you catch?
It wasn't hard.
Może być ciężko.
They were in my house, in my own bed, on top of each other.
Man, this dude got some explaining to do.
The whole thing was kind of self-explanatory, Frank. And what we're about to do won't need much context either.
Shit, let's go coast the shit out this motherfucker.
Dawaj.
Okay, this is the turn.
Hey, he in one of these fucking houses.
Przygotujemy, skończyłem tworzyć dialogi, potem pomyślę nad dubbingiem Daragorn.
Yeah, keep your eye out. That's his car, right there.
Daragorn? Co znaczy Daragorn?
Little prick's up there, look.
Oh, shit, Coach doing all right for himself.
Hey, asshole! You ran off before we could settle our debts!
Michael, what? You got the wrong idea, man.
To tylko... To...
Banging married women's a hobby, not a fucking profession.
<laughs>
There's a winch in the back of the truck.
Ciekawe, ciekawe, coś źle zrozumiał. W ogóle to jest dobre takie...
Tied a cable to one of those supports up there.
E, dobry tekst, że coś ktoś źle zrozumiał i dlatego...
You gonna pull his deck down? Hey, that prick pulled my marriage down.
E, i stąd jest jakby nieporozumienie, jak ktoś bzyka czyjąś żonę i ludzie mówią wtedy, na
Really gonna be this fucking dramatic?
I told you I comped the session, bud.
filmach tak jest często, że ludzie wtedy mówią, źle mnie zrozumiałeś czy coś.
Well, there were a lot of freaking sessions, bud. I'm thinking you were working on more than just her backhand.
Mandy's backhand has come a long way, bro. But sometimes it's gotta get worse to get better.
Yeah, well, maybe I should come up there and practice my backhand. On your face!
Oh, Bud, your negative energy is seriously bringing me down.
<laughs> Oh, I hope it is, bud.
We hooked up, man.
You come into my house, take my money, and nail my wife? Are you fucking kidding me?
I'm gonna stick up my hand and say that was uncool, bud. My bad. Seriously.
How fucking magnanimous! May I please offer you my applause? You fucking motherfucker!
Dude!
And we'll see how you like it when someone fucks with your shit!
Well, hey.
Wait! You got the wrong idea, pal! Fuck!
Wejdź do ciężarówki, nie ma sprawy.
Here we go!
Jazda.
Ha ha! Let's see what happens!
Dude, you are properly Frank.
<laughs>
Oh, shit. Sorry now if you wasn't already.
Hardcore. Hardcore. Ciekawe w ogóle, czy byłoby to możliwe. Jakieś metalowe pręty, które trzymają jakiś dom nad, nad tym, czy by faktycznie pękły od, od...
Man, homie ain't grubbing outside tonight, dawg. Push the pedal, homie. Are you fucking serious, nigga?
Nieźle. Nieźle zostało to rozwiązane.
Yeah! Fuck, come on!
Fuck, man, fuck.
Oh, we did it! Fuck his ass!
Yeah, fuck him. But was we really trying to pull that dude house off the fucking hill?
Hey, we were trying to teach him a fucking lesson.
Dwa chuje.
Now that's an expensive bitch-ass lesson, man.
Maybe he'll keep it on the court and out of my wife.
Yeah, he not taking no housewives back to that motherfucker.
<laughs>
Hey, it's a service to the fucking community.
Hardcore. Ale dobra. Wróćmy do domu Michaela.
Mister DeSanta, what the hell? That's not my house!
Bullshit.
Oh, bro, I couldn't afford a place like that. I'm a tennis coach. I hit balls for a living. I was just hiding there.
Give me a phone! You! You're a dead one! Green light! Green light! Martin Madrazo, give you green light!
Oh, I'm scared, lady. Just fucking terrified.
Aha.
Green light, green light, Martin Madrazo. Fuck you.
E, ja myślę, że nie będziemy wcale zadowoleni z tego, z tego, co się wydarzyło.
Whoa. Homie. Martin? Mark Madrazo?
That's what she said.
Damn, dude's a kingpin, homie. Man, you better hope.
I ain't hoping anything. Chick was hysterical. Chill out.
Hey, man, that's some mean-looking motherfucking essays right behind you.
Oh, that was quick. All right, help me deal with this.
I'll try, man. Try.
Ice that motherfucker.
Zgub ludzi Martineza. Okej, nie ma sprawy. E, zwłaszcza tym samochodem. A, muszę, muszę się...
Where are we on this?
Hey, let's go. Let's leave them behind. Pop that dude.
Dobra, tego zabiliśmy.
I got one.
Pyk. Autocelowanie nam wyszło świetnie.
This a misunderstanding, motherfucker.
Can you see them? Are they still back there?
Misunderstanding. Rozwaliłeś mu tylko dom, no nie?
Push the pedal, man.
W sumie, kto by się za to wkurzył?
We gotta move.
Na pe- ja nie, na pewno.
Come on, kid.
We got a book, man. Go.
A tu jeszcze jesteście fiuty.
Get rid of you been kind of reckless, homie. Hey, let's Go, let's leave him behind.
Calm it down.
There you go. I think we lost him.
E...
All right, let's go back home. Wow. Shit. You did good.
Ja myślę, że ty powinieneś prowadzić, bo pójdzie ci to lepiej niż mi.
I mean, your aim's all over the place, but you were a help.
Uh, thanks. I guess.
Hey, don't get defensive. Go to a shooting range, work on your aim. You'll do fine.
Oh, fuck, man. Shit, you good?
Fine as wine. I got a few knocks. You okay? I mean, you did good, kid.
Man, I'm cool, man. I mean you, mentally.
Mentally? Oh, man, I'm fucking excellent. My heart ain't pumped like that in years. Oh, yes! Fucking A, Bubba!
Man, you sound kind of manic. You just been greenlit by the Mexican underworld ambassador to Los Santos.
Trust me, we handled it. Whoever the fuck Martin Madrazo is, I've known worse.
We just handled a few low-ranking clowns.
We sit on it, we see what happens. Kid, there's no use second guessing. Felt good, man. Woo! Yeah, doing something for a change.
Man, you know what? You are wasted sitting by that fucking pool, man.
You're right. I need to do something. Scotch and sunshine and sitting on my ass? Fuck that. I'm better than that.
Damn Skippy, homie. All that knowledge up there is withering and dying, dog. You don't pass that shit on, it's gone, homie. I bet you know some shit.
You wouldn't believe the shit I know.
Yeah? You taking some scores?
There was a time that was all I did.
Shit, well, you know, I could tell you some shit, too.
Yeah, like what?
About this city I was born and raised in.
I'll think about it.
Yeah, do that, man. This could be cool.
Krzychu Gamer pisze, a tak w ogóle jutro lub w piątek będę nagrywał odcinek przywitalny. Super, Krzychu Gamer. Super. Ja jestem... E... I wtedy będę zaczynał nagrywać chyba. Spoko. Spoko. Daj znać, daj znać jak będziesz, wiesz, dało się, dało się to widzieć. Eee, śmigamy już do naszego domu. Eee, chyba skończymy na dzisiaj nagrywanie, bo czuję się, czuję się słabo i tak dalej i wiem, że, i wiem, że to jest nudne, więc, e, więc, więc myślę, mam nadzieję, że to jest kwestia, e, mam nadzieję, że jest to kwestia tego, że jestem super, super zmęczony, e, a nie jest to kwestia tego, że jestem kiepski. Mogę się też stresować, że jest to druga gra moja, e, a i pierwsza, odnio- pie, pierwsza miała jakiś tam, jakiś tam sukces, powiedzmy, tak, tak to nazwijmy. Też nie, też nie ma co przesadzać, no nie, że jakiś maksymalnie wielki, e, ale coś, coś tam, coś tam było.
Ain't you looking?
E, coś tam było i, e, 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 i, i dlatego może być to słabe.
Hey, thanks for the help out there today, kid. I had no idea it was gonna get that hot.
Dlatego skończymy.
Shit, pulling houses off the hillside, it sure has a weird way of fucking.
I chyba się położę spać po prostu i tyle. Tak skończę dzisiejszy dzień, który był super ciężki.
Yeah, well, I thought I was through with all that shit.
I jutro będzie super ciężki znowu i wszystkie dni są super ciężkie i tak dalej.
I don't know what the hell's going on.
E...
Oh, shit, I think we're about to find out.
Siema Martinez. Który to Martinez?
You know who I am?
Zgaduję, że ty.
Do you know who I am?
Martinez Morero.
Do you?
No.
Do you? You?
I think so.
Good. I know who you are. I know where you live. Who are you?
I'm Franklin.
License. Now, Franklin, maybe help Mister DeSanta here. Who am I?
I think Martin Madrazo.
Good boy. Now maybe give him a little of a background.
Man, Mister Madrazo... It, Mister Madrazo is a legitimate businessman who was wrongfully accused of running a Mexican-American gang and a narcotic ring, but the charges were dropped because of the witnesses came up missing.
Smart kid. Now, Michael, I got a question for you.
Oh damn.
Why did you pull an architecturally significant, modernist wonder home down the hillside in Vinewood Hills?
I thought the owner was banging my wife.
Well, that was a strange house for a tennis coach.
<sighs> I wasn't thinking straight.
Mm, clearly.
Yeah.
Well, Natalia will need a hotel while you finance the rebuild, won't she?
Sure.
Good. And I'm guessing here that the rebuild uh, will be somewhere in the two point five million range.
Of course.
Great.
Ale żeś go opluła.
That's nice.
Bezczelna.
Come on, man.
Bezczelna.
Damn, you all right?
Never better.
So what now?
Looks like I'm gonna have to postpone my retirement. Fuck. Oh, man, I'm mortgaged up to my eyeballs. Look, I only know one way to make money. I'm gonna have to give an old friend a call. Lester. I think he's in town somewhere. I'm gonna have to track him down. Just give me a little alone time, all right?
All right, dog.
Aha. Jej, ukończyłem coś. Eee, co mogę rozwinąć? Aha. Postęp, spoko. Żyjemy się co za debile i tym miłym akcentem zakończymy na dzisiejsze nasze granie, ponieważ...
Is this still the number for Lester Crest?
Who's asking?
Who's asking? Who's asking?
Kurwa, jaki to mnie straszy ten pad, ponieważ dzisiaj nie mam, nie mam totalnie na to weny i tak dalej, ale chciałem pograć, żebyście nie myśleli, że nie będę tego robił.
You're awful cagey. Even for a dead man, Michael.
Mam nadzieję, że G T A pięć wyjdzie nam spoko.
Ooh, you don't sound good, buddy.
Tactful and charming even in death.
I tak dalej.
Hey, come see me, old friend. I'm living in Los Santos, just like you.
I w ogóle. Jakub Grzelczak pyta się, jak mogę się sobie zrobić tło kanału.
Murrieta Heights. Hey, how do you...
E, nie wiem, klikasz tam chyba na tło, jak jesteś zalogowany i masz, i masz, masz, wiesz, masz tło kanału swoje.
You fucker.
Dobra dziewczyny, przepraszam, że tak króciutko i tak dalej, ale naprawdę zamykają mi się oczy, jestem padnięty, zmęczony, nie mam pomysłów i w ogóle, i tam leci samolot e, i jest spoko. Kończę, miło było jak zawsze z wami. Na razie, do widzenia.